Ja pierdzie... Nie! Boże! Dobra. Witamy was w pierwszym odcinku Nostale'a.
Już nagrywasz?
Tak.
A tam to też nagrałeś?
Tak.
No nie, ja cicho siedzę, ja się nie odzywam.
<laughs> W tym pierwszym odcinku nie będziemy grać razem w dwójkę na dwóch kontach. Tylko Świder jest po prostu u mnie, bo stwierdziliśmy, że skoro mu na razie mikrofon nie działa, to będziemy te pierwsze odcinki nagrywać po prostu na jednym komputerze. To logujemy, wchodzimy na piąty kanał. Żebyś się odzywał, co? Za ciota. Logujemy się.
A to na moje mieliśmy wejść.
Nie!
Tak!
Nie!
A w ogóle to się ma.
O, właśnie, tutaj przed...
A, cicho, teraz będzie filmik, słuchajcie uważnie.
No właśnie chciałem to powiedzieć. Że zawsze jak się pierwszy raz loguję, to tutaj jest taka mała historyjka.
No cicho, oglądajcie.
Dobra. Skończ strajk w mieście Kowold.
Nie! Sytuacja.
Sytuacja pogarsza się z każdym dniem i powoli przemienia się chyba w wojnę, coś takiego.
Z każdym dniem i powoli. O. Po stałym chaosie.
Pozostałem Muszą pojawić się bohaterowie.
Jawić się bohaterowie. Nie czytaj tego im. Niech sami przeczytają.
No, ale ja muszę im tłumaczyć. Pojawia się wróg, który...
Który próbuje cię powstrzymać. Powstrzymać.
Odrodzenie drzewa Fernon.
Może pogrążyć cały świat.
W chaosie. Czy jesteś gotów?
Aby podjąć.
Teraz!
<laughs> Słuchajcie.
<laughs> Oto zaczyna się historia młodego padawana. Witaj, Jawor.
Dobra, to już zostaw, nie, bo to
Serdecznie witamy w naszej przecudnej wiosce Nosville.
Może zmienili to, nie było tego wcześniej, tego tam.
Było.
Nie było.
Było.
Ja jestem bardziej doświadczony, młody doświadczony.
Dobra, mniejsza. Jestem... Dobra, nie chce mi się tego czytać.
No.
Nie, nie, dobra. Jak nakręcamy, to musimy czytać.
No a przecież tutaj jak włączę sobie Nostale, to sobie sami to przeczytają, nie?
No ale oni oglądają, jak my gramy, nie?
No ale to może też w ogóle zachęcamy do tej gry, nie?
No też. Aha, i...
Polecam grać na pierwszym świecie.
Polecamy grać w tą grę, mimo to, że dużo osób uważa, że to jest dziecinna gra, bo ma dziecinną grafikę. Ale gra jest naprawdę super. Ma fajną fabułę i w ogóle.
Tak samo mówią, że autor to jest do dupy, a i mówią, że polecają Metina.
Metin to jest dla nas taka chujowa gra.
To jest to, ale to jest ten sam autor, to jest w ogóle ten sam autor, nie?
Przepraszam za przekleństwo. Przepraszam.
Czemu?
Przepraszamy was za te takie małe cięcie, ponieważ skończyła mi się pamięć na dysku i musiałem pousuwać kilka rzeczy i jesteśmy już z powrotem.
Czyli coś jak Minecraft.
Co?
Minecraft to słuchaj, nie?
No, odcinek specjalny. Oni jeszcze nie wiedzą, że ten odcinek będzie.
<laughs> Dlatego powiedziałem.
Ja jeszcze niby nie zacząłem <laughs> nagrywać.
My.
No ja też nie. Jeszcze nie zacząłem nagrywać w ogóle Minecrafta, a my tu ten.
Bo to niestety jest wina naszych, no, komputerów, no.
Znaczy, no to jest głównie wina właśnie ten. Ja kupiłem sobie niedawno kartę graficzną. Znaczy, ja wam tutaj daję do czytania jakby co. Ja zakupiłem sobie tą kartę graficzną, o której mówiłem w jednej zapowiedzi, że tak powiem, zapowiedzi do Minecrafta. Mówiłem, że zacznę nagrywać, jak kupię sobie karty RAM i kartę graficzną. Zakupiłem sobie kartę graficzną, ale niestety nie wiem czemu Minecraft mi nie odpala.
Ciota.
Nawet jak włączam na przykład Counter Strike'a, to wyskakuje mi błąd. Próbuję to jakoś naprawić, nie wiem, czytam całe noce, wczoraj do drugiej w nocy siedziałem i kminiłem to wszystko na forum, wszystko kminiłem i dupa.
Zamiast ze mną grać na serwerze. Zamiast ze mną grać to nie, to woli na forum siedzieć.
A Świder po prostu w Nostale grał, a ja się tutaj denerwowałem.
No oczywiście ja tam na razie jakoś średnio mi się tam, nie umiem grać.
Ja się denerwowałem i...
A ja się bawiłem.
No właśnie.
I piłem herbatkę.
Dobra, to damy mi to przeczytać i gramy. A w ogóle kiedy zaczęliśmy nagrywać? O kurde.
Mnie się pytasz?
Ja zakładam, że nagrywamy ponad 5 minut.
Ja zakładam, że ciut więcej.
To mówię ponad 5 minut, nie?
No ale ciut, czyli do 10. Nie no, słuchaj, nie wiem, ile nagrywamy, tak na poważnie.
Ale mów trochę głośniej, bo podejrzewam, że cię nie będzie słychać.
No, nie będzie mnie słychać. Tak może być?
Nie będzie mnie słychać!
<laughs> Tak mam mówić? Dobra, zachowuj się poważnie na swój wiek.
Postaram się.
Nie no, nie wiem, mi się zdawało, że my zaczęli nagrywać 20 po, nie?
No, oby nie.
Weź to lepiej sprawdź.
No okej.
Przepraszamy was, ale cięcie.
Cięcie. No mówiłem, ja wiem, kurde, no ja mówiłem, że nagrywałem ponad 5 minut, a ty mówiłeś, że około 10 minut.
No, ja miałem rację! No ja mówiłem! No.
I że zaczęliśmy o 10 po.
Dobra. Mamy jeden mikrofon. To jest trochę ciężkie, więc muszę mówić ciut głośniej.
No nie, mamy do jednego komputera dwa, kurde.
Dwa <laughs> mikrofony.
Dwa mikrofony podłączone.
No w sumie. Dało mi się to.
Nie wiem, czy by się dało, czy nie.
Jakby się dało, to te końcówki tak.
Ale byś musiał mieć dwie karty. Da się to w ogóle dwie karty Nie, nie da się dwóch kart dźwiękowych chyba podłączyć. Możecie pisać w komentarzach, czy da się podłączyć dwa mikrofony, czy nie. <clears throat> No ale podejrzewam, że się da, bo można...
No. Myślę, że się da.
Niektórzy mają z przodu i z tyłu wejścia.
No właśnie.
To mogą sobie podłączyć z tyłu i z przodu.
No wiesz, ale jak jedno ci spadło.
No ja miałem na przykład trzy myszki podłączone do komputera.
Działało to znaczy?
Wszystkie trzy działały.
No to podejrzewam, że monitor też może być dwa podłączone.
No, miałem tego podłączonego.
Więc podejrzewam, że może być.
Ej, dobra, może my się zajmiemy widzami, a nie będziemy sobie gadać tak.
No a czemu?
Możecie pisać w komentarzach, czy da się podłączyć dwa mikrofony i tyle. To czekaj, to 20, 47 było, to było około 6 minut nagrywania. To tak będziemy nagrywać do 52. 55. <clears throat>
W ogóle coś mnie brzuch boli.
Zacznijmy walkę z wrogami. Może najpierw z najłatwiejszym. Najłatwiejszym.
Daj mi grać, będziesz mówił. Tu mamy takie zawsze coś, takie coś.
No to nie.
Daj mi kratkę.
Czekaj. No to poczytajcie sobie to. Nie, Boże!
Ale to już nie było ten. Z ręką zrobiłem.
No to masz szczęście. On tu mnie Nie.
Jawor! Nie no, to było to się
Ej, ale zlagowało nam mi się coś.
przez tego mojego pierdolnięcie z ręki.
Czekaj, bo mi się zlagowało.
Przepraszamy za to krótkie ścięcie, ale nam się komp zlagował.
No, ściął się nam komputer.
Jak się ta ramka pojawiła.
No właśnie. I mieliśmy małe ścięcie. Jeśli tej ramki nie widać, bo mogło być jakieś zbugowane, to bardzo za to przepraszamy.
To...
Dobra, jeśli chcecie sobie to poczytać, to zastopujcie po prostu. Znaczy, jeśli widać tą ramkę, to zastopujcie sobie.
No ale ogólnie jeżeli zaczniecie grać w Nostale, to każdą ramkę to się jak robi, to jak się czary kupuje i wszystko i coś tam, coś tam, to zawsze każdą ramkę macie. Na przyszłość.
No właśnie, to jest taki no.
O, to jest pierwsza misja, masz podążać nad strzałką, to jest jedna z najtrudniejszych. Odwal się, woj.
No właśnie, to jest takie trudne, że trzeba po prostu dojść.
A daj mi grać!
No za chwilę. To jest najtrudniejsza misja, że trzeba iść tam, gdzie ten czerwony...
Nie, dobra, już nie lubię się. Oczywiście nie patrzcie się, że o ja.
O, nie! Ty, zrobiłem! Przeszłem! <laughs> Nie, nie, naprawdę sobie tak żartujemy, żebyście sobie nie myśleli.
Bo to jest oczywiście banalne. Idź za strzałeczką.
Tak samo, żebyście sobie nie myśleli w zapowiedzi, jak sobie żartowaliśmy z tym levelem i z tym EQ.
Jak ten pierwszy level. Dobra, no postraszyć ich można, nie?
Żebyście sobie nie myśleli.
Ej, no ale ja!
Żebyś... No to ty zabijesz drugiego. Foch.
Nie no. Daj mi.
<laughs> Bij.
Ja sam. A ja sobie kurczak. Aha, nie, bo to mam misję. Masz, chociaż.
Ale głośniej mów.
Nie muszę, bo to są takie filmy.
Może byśmy im o czymś mówili, nie?
No to powiedz coś. Ty mów, ty mów,
O, dostaliśmy już drugi poziom, tak?
ja będę grał.
No jasne. Albo dobra, to rób misję, ja tu będę nawijał.
No to będziesz tutaj nawijał, a wy się patrzcie, jak ja gram, a on niech nawija. Wy się patrzcie, jak ja gram, a on niech nawija.
Jakbyście nie słyszeli, to Maciek, to Świder powtórzył.
Sorry, to powtórzyłem.
Tutaj dostaliście pewną podpowiedź, jakbyśmy kiedyś robili jakieś konkursy czy coś, to już
To nie moja wina.
przypadkowo wam podpowiedziałem.
Jak to ty? Ja!
Ty też podpowiedziałeś.
A o czym?
No, czekaj, czekaj, nie, dobra, nie.
O ma?
Nie, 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 nie stop. Tak, o ma.
No to ja to powiedziałem, nie ty. Jak ja powiedziałem o tym twoim, że usunęliśmy tego specjala.
Co? Co ty dupisz?
Tego specjala z Minecrafta.
No, to co?
No to ja to powiedziałem.
Co powiedziałeś?
No, że usunęliśmy tego specjala z Minecrafta. O!
Ale nie chodzi mi o Minecrafta. Bo ja mówiłem o Minecrafcie.
Ja nie wiem. Ja nie wiem.
Mówiłem, że... Znaczy poza tym ja mam zapowiedź. Będzie wrzucona najprawdopodobniej, nie wiem czy już jest wrzucona, jak oglądacie ten filmik, czy będzie wrzucona.
A ja nie wiem. Ale to będzie dotyczyło mnie, czy nie?
No chodzi o ciebie. Kurde, teraz im jeszcze bardziej podpowiedziałem.
<laughs> Ja nie wiem.
Dobra, powiem ci później.
Ale ja chcę teraz.
Powiem ci później.
O, dobra, teraz ja powiem o tej superacznej ramce. Niestety w Metinie, ja w sumie w Metina nie lubię grać.
Ja w Metinie.
Nie lubię grać, ale tutaj mamy tutaj taką fajną rameczkę i możemy sobie złapać zwierzątko.
Mówiliśmy o Metinie. O Metinie.
O, jak fajnie, nie? No, mamy tutaj zwierząteczka.
Czekaj chwilę, bo mi się kabel zaplątał.
Oj, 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 co się stało? Zaprawa!
Dobra, nawijaj. A
<laughs> Coś ty zrobił.
Pisłem się.
Dobra. Krótko mówiąc, co mamy...
Uderzyłem, znaczy.
Macie takiego kurczaka, nie?
No dobra, poczytałem sobie, no mniejsza.
Poczytajcie to sobie. Jeżeli macie na obrazku zwierzęta takie coś, że <laughs> możecie łapać.
Ała. To znaczy, że można go złapać.
Żeby złapać, zawsze musi być minimum pół życia zniszczonego od kurczaka, czy musicie najpierw go walnąć. Potem macie takiego skina tutaj na... Skina, no.
Skina, o, skina. Skina, już powiedział. Znaczy tutaj ogólnie, no.
<laughs> Macie taki obrazek i tu schwytanie.
Ogólnie tutaj na tych numerkach to są, tutaj można czary sobie wrzucać.
Czary dawać. Cokolwiek tu może dać, przekąski, cokolwiek. To takie skróty.
Czary, no takie właśnie.
No. I teraz mamy, jak ja to pamiętam na pamięć, teraz musimy złapać kurczaczka.
Jak to w Tibi się mówi, hotkeje.
Oczywiście nie posądzajcie, że ja grałem kiedyś w Nostale, ja tam pierwszy raz gram.
No, ja też no pierwszy raz.
Oczywiście nie zawsze ci się...
Tylko czytaliśmy o tym.
Czemu ci się chce złapać? Oczywiście nie zawsze się będzie łapać za pierwszym razem, teraz jest pierwszy raz, to się zawsze tak łapie.
Ale daj mi trochę poczytać, nie? Ty już z przyzwyczajenia od razu na przepraszam.
Na kurde.
Na...
O, a co się stało? No dobra, nieważne.
No zjeżdżasz w dół po prostu, nie?
Aha, bo tu my gramy na połówce. No, tu są takie już lepsze levele, nie? Szpanery jedne.
Takie koksy.
To jest bodajże...
Tu macie opisane, jakie można mieć te. Znaczy no, żeby zwierzak za wami nie chodził, żeby sam atakował, żeby chodził za tobą i tym podobne rzeczy.
Krótko mówiąc,
To są takie.
F4 chodzą wszystkie z tobą razem, F1 chodzi sam, a F2...
Ale tutaj jest opisane ASDF, a tutaj nie ma OF4.
A to jest tylko na F4. To nie ma tego nigdzie.
A tu nie jest opisane OF4. A nie, jest też OF1, OF4.
Od 1...
Dobra.
No widzisz. Co ta? Ała, nieważne.
Pobawię się sami z tym.
Teraz mam misję iść, żeby ubijać ten.
Ej, my już musimy kończyć.
Nie.
No, patrz, patrz na czas.
Nie patrzę.
Dobra, zrobiliśmy zadanie.
Ło, i to dwa.
Zapaliśmy kurczaka.
Na pożegnanie ubiję małego złośnika.
Na pożegnanie możesz użyć procy, o. Bo jeszcze nie używałem.
O, jak fajnie, ale to chwila.
Albo nie, nie, na pożegnanie zjedz, na pożegnanie zjedz.
Tak!
No.
Ale tu już jadłem raz, procy nie używałem.
No to zjedz teraz, no.
No nie, proca.
No dobra, proca.
Ale dalej trochę.
No to wal.
Patrzcie.